Dlaczego duzi sprzedawcy sprzedają LEGO na stracie, czyli czy opłaca się handlować LEGO na Allegro? Witam na kanale Krok do Sukcesu. Dzisiaj pogadamy na temat klocków LEGO na Allegro. Zacznę od problemu, który bardzo często występuje, a mianowicie, że jesteście w stanie kupić klocki LEGO taniej na Allegro niż w hurtowni. Jest to dosyć skomplikowany temat, ale niestety tak jest. Teraz pewnie wyświetli się Wam jakiś przykład takiej oferty, oczywiście bez nazwy hurtowni, bo nie chcę tutaj łamać regulaminów hurtowni i robić sobie problemów, ale dlaczego tak jest? Wynika to często z takiego powodu, że hurtownie nie kupują dużych ilości LEGO od producenta, przez co ceny mają gorsze od osób, które handlują tylko LEGO. Przejdę teraz jednak do najciekawszego tematu, czyli sprzedawanie klocków na minusie. Na Allegro jest kilku największych sprzedawców LEGO, którzy nieustannie ze sobą rywalizują, a mało osób o tym wie, ale prowizja na Allegro nie jest stała. W przypadku klocków teoretycznie wynosi ona 8%, ale będąc dużym sprzedawcą na Allegro jesteście w stanie negocjować stawkę prowizji w zależności od tego, jaki obrót zrobicie. Działa to dokładnie w taki sposób, że musicie zrobić co najmniej 4,5 miliona obrotu w rok. Mówimy tutaj oczywiście o zabawkach, w innych kategoriach kwota jest większa lub mniejsza. Na przykład w elektronice to aż 8 milionów. Gdy osiągniecie ten próg, stajecie się wtedy Diamond Partnerem Allegro i w takiej sytuacji Allegro może Wam dać na przykład wyzwanie 1 miliona obrotu w miesiąc. Jeśli go osiągniecie, Allegro obniża Wam częściowo prowizję. Nie jestem Wam w stanie powiedzieć o ile, ale teraz w grudniu było to dostępne dla wszystkich. Jeśli zrobiliście 200 tysięcy obrotu, to dostawaliście 3000 zniżki. Jeśli zrobiliście pół miliona, to było tam jeszcze większa kwota. Nie pamiętam teraz dokładnie stawek, ale przez to dochodzi do sytuacji, że jeśli jest jakiś super popularny zestaw LEGO, to najwięksi gracze biją się, kto więcej go sprzeda, aby wykręcić po prostu normę i odzyskać część prowizji, przez co zaniżają po prostu cenę. Wiadomo, nie jest to sprzedawanie na stracie minus 50%, ale jednak. Poza tym sprzedawanie na tak dużej stracie jest w Polsce nielegalne, gdyż mogłoby to być stosowane przez jednego monopolistę rynku do zaniżania ceny przez tak długi czas, że konkurencja po prostu zbankrutuje i główny sprzedawca dalej będzie jedyny na rynku. W programie partnerskim Diamond na Allegro dostaje się także wiele innych benefitów, o których tu nie wspomniałem, a niektóre są naprawdę ciekawe. Na przykład Allegro samo doradza Wam, co poprawić w ofertach. Dobra, jednak czy jest możliwość, aby sprzedawać jeszcze LEGO na Allegro, nie będąc dużym graczem? No i wiadomo, że jest taka możliwość. Można przede wszystkim zrobić inne EAN-y oraz znaleźć zestaw, który ma na miniaturze na przykład samo pudełko. Bardzo ważny teraz jest także tytuł, gdyż jeśli nawet wasza konkurencja ma ofertę promowaną w lepszej cenie, ale klient wpisze słowo w wyszukiwarce, które tylko wy macie, to top ofertą będzie ta wasza. Tutaj mam przykład, że ktoś sprzedał te klocki dużo drożej, gdyż miał inny tytuł i lepszą miniaturę. Oczywiście oprócz tego inny EAN. Ja bym tu jeszcze na przykład zmienił nazwę na Stitch, ale pisane po polsku. Rodzice czasami nie wiedzą, o jaką zabawkę chodzi dziecku, a jeśli dziecko będzie mówić do rodzica Stitch, to ten wpisze po prostu po polsku i wyskoczy mu wasza oferta. W LEGO też ważny jest numer klocków, gdyż każdy zestaw ma swój indywidualny, dlatego niektórzy też szukają ofert po tym parametrze, dlatego warto go tam umieścić. Tę ofertę, którą Wam pokazałem, śmiało można byłoby robić dropem z Allegro na Allegro. Z tego co liczyłem, zostałoby Wam na czysto ponad 50 zł, co myślę, że byłoby mega spoko, jakby ktoś chciał sobie po prostu dorobić. Ale ogólnie polecam Wam bardziej zestawy w przedziale od 50 do 100 zł, gdyż tam możecie po prostu lepiej rywalizować ceną, gdyż ludzie nie zwracają aż tak uwagi na cenę zestawu, tylko mogą po prostu zwrócić uwagę na wasz zestaw. Inna metoda na zarabianie na klockach to ich rozbieranie, tylko tutaj musicie posiadać dużą skalę, gdyż nikt wam nie kupi jednego klocka za złotówkę i za wysyłkę zapłaci 10 zł, tylko będą brać na przykład po 50 klocków. Tutaj daję wam przykład takiego konta. Trzeba tutaj też zaznaczyć, że wszystkie klocki wam się nie sprzedają, tylko takie najbardziej potrzebne. Tutaj rozwiązaniem jest sprzedaż pozostałych klocków po prostu na wagę. Ale ogólnie ta metoda jest dla dużych fanów klocków, którzy są w stanie po prostu się w to zaangażować. I z powrotem wracając do takich bardziej przyziemnych metod, są to po prostu wyprzedaże w dużych sklepach stacjonarnych, gdzie możemy kupić bardzo tanio te klocki i zawsze coś sobie dorobić. Więc jeśli często chodzicie na zakupy, to możecie zerknąć na cenę klocków w sklepie i cenę na Allegro i w ten sposób może traficie na jakąś fajną promocję. Moim zdaniem i tak najlepszą opcją jednak jest drop z Allegro na Allegro i robienie ładnych ofert, gdyż jest to w miarę przewidywalna sytuacja, a stworzona oferta pracuje już dla Was do końca istnienia po prostu tego zestawu. A dzisiaj myślę, że to na tyle. Zrobiłem darmowego e-booka jak zacząć sprzedaż, więc jak macie 5 minut na przeczytanie, to link do odbioru macie w opisie. Jeśli macie pytania, to piszcie na Discordzie. Dzięki za oglądanie, cześć.